Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w piątek, a jak piątek to weekendu początek, niektórzy by powiedzieli, a my dzisiaj, zanim weekend, otworzymy zapach w ciemno. Kupiłem kilka zapachów e, i dzisiaj sięgniemy po LATTAFA mm, SHEIK. A co jest dalej napisane? Pojęcia zielonego nie mam, uwierzcie mi, nie jestem w stanie, nie jestem w stanie tego przeczytać. Cokolwiek by nie było, ciekawe jak pachnie. Ja już bloter mam, zapach mam, więc bloter w dwa palce i otwieramy go. On nie był w folii, ma taką sówkę. Sówkę utylizujemy. Padadadą. Mhm. Oj. E, I jest wtopa, słuchajcie. Korek jest plastikowy i nie siedzi we flakonie dobrze, więc nie radzę łapać za, za korek, bo może spaść, a flakon swoje waży. E, kartonik w środku jak kartonik. Żadnej zjawiskowej filozofii tu nie widzę. Przy czym, no, jak się go trzyma, ten flakon, no, on swoje waży i naprawdę może być takim zaczepnym flakonem. Można rzucić i komuś zrobić niechcący krzywdę, ale korek jest taka tandeciocha, plastik i nie siedzi. No nie podnosiłbym tego, bo pobijecie płytki. Nie podnosiłbym za korek, bo naprawdę, no boję się, że to spadnie. Dobrze. E, kochani, sam flakon jest taki um, z jednej strony minimalistyczny, natomiast z drugiej strony jest przegadany. Jakby nie rozumiem, po co jest to złoto. To jest jakaś edycja limitowana podobno. Lux Edition. Chyba dlatego jest złota tutaj na przodzie. No wygląda to tak sobie, szczerze wam powiem. Chyba wolałbym, żeby on był cały przezroczysty i napisany tylko SHEIK i, i tyle. No dobrze, zobaczmy, czym to pachnie. Ładnie pryska, nie pluje. No. No i takie zakupy to ja lubię, słuchajcie. To jest um, piękne. Czuć szafran, czuć agar, czuć różę. Oczywiście mówię teraz, co ja czuję. To nie jest tak, że ja się przygotowuję do tych filmów. Pamiętajcie, jaki jest zamysł, jaka jest koncepcja. Ja się nie przygotowuję do tych filmów, nie robię rozeznania, po prostu dodaję za, do koszyka zapach, który mi się podoba z opakowania, nie czytam o nim nic, kupuję, on przychodzi, otwieramy go na żywo na, na wizji tutaj. E, I powiem wam, że jest ciekawie. No bez wątpienia jest szafranowo, charakterystyczne dla szafranu, taki przyjemne, gęste wykończenie jest wyczuwalne, suche. Agar jest też bardzo charakterystyczny w zapachu i też, też jest tu wyczuwalny. W spodzie gęsto, okrągło, dymnie, żywicznie, drzewnie, bardzo przyjemnie.
No róża jest na bank. E, ta róża, tak mi się wydaje, przy czym ciekawe jaka jest, ale w przyjemny sposób jest połączona właśnie z nutą szafranu, właśnie połączona z, z tym agarem. Tak mi się wydaje, że te nuty tutaj są i no raczej bym rękę dał sobie obciąć za szafran, agar i różę. Ta, za te trzy, bo tego jestem pewien. Natomiast na początku delikatnie świeżo nas wprowadza ten zapach. Bergamota. Może bym sięgał nawet w coś w stylu cytryna, liść cytryny, te klimaty. Ale jest też zdecydowanie więcej pikanterii w spodzie niż na sam szafran i agar by przystało. Nie wiem, czy nie poszedłbym jeszcze w nuty kadzidła i pieprzu, um, bo, bo jest ciężej, jest wytrawnie, jest dymnie, jest intensywnie, jest bardzo, bardzo bogato. Powiem Wam szczerze, że zapach no zaskoczył mnie. Jest naprawdę przepiękny i z wielką ochotą będę po niego sięgał, ale już teraz wiem, że to jest zapach na jesień, zimę i wczesną wiosnę. Latem jakbym go nałożył na siebie, to podejrzewam, żebym zamordował połowę ludzi, którzy byliby wokół mnie. Jest naprawdę mocny i intensywny. I ta intensywność nie ucieka nam z blotera, więc podejrzewam, że on na skórze naprawdę będzie przeglobalnym zapachem. No, ciekawie się zapowiada, powiem Wam szczerze. To jest setka chyba. Tak mi się wydaje, że to setka. Tak, to jest setka wody perfumowanej. Nie wiem, czy znacie. Jak znacie, dajcie znać na dole. Ja podejrzewam, że... To ja podejrzewam, jestem przekonany, że on trafi do regularnego odcinka i opowiem Wam wtedy więcej, jak on się nosi, jak się z nim czuję, bo zapowiada się naprawdę obiecująco. Ja Wam za dzisiaj dziękuję, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.